Lubię jeździć pociągami. Serio, to świetne, że możesz po prostu wsiąść na stacji, usiąść sobie wygodnie przy oknie, założyć słuchawki i po prostu jechać przed siebie. Zakładając oczywiście, że pociąg w ogóle przyjedzie i nie ma czternastu godzin opóźnienia, co wcale nie jest takie rzadkie. No ale niestety, nie każda podróż pociągiem to takie spokojne siedzenie i oglądanie krajobrazów zza okna. I niestety miałem w swoim życiu kilka dosyć kłopotliwych i czasem nawet zabawnych sytuacji z pociągami, o których dziś opowiem. Historie co prawda może nie są jakieś mega wybuchowe, ale na tyle zapadły mi w pamięć, że myślę, że warto o nich opowiedzieć. Któregoś razu wracałem ze studiów z moim kolegą do naszego rodzinnego miasta. Zwykle to ja ogarniam bilety, ale tym razem, nie wiem czemu, stwierdziłem, że niech on się tym zajmie. Więc dałem mu wolną rękę i powiedziałem, żeby kupił od razu dwa bilety dla nas obu. No i generalnie kupił, spoko, spoko. Natomiast problem w tym, że kupując w Intercity, bilety są imienne, ale tylko na jedną osobę. Tę, która akurat te bilety kupuje. Więc oba bilety teoretycznie były na jego nazwisko. Generalnie nie wiem, dlaczego tak jest, ale no tak jest. No i ta informacja przyda nam się za chwilę. Umówiliśmy się, że spotkamy się bezpośrednio na dworcu. No więc tak czekam i czekam cierpliwie. Pociąg za kilka minut ma przyjechać, a ja dalej go nie widzę. No więc piszę do niego, żeby się upewnić, czy może nie zaginął gdzieś w tym tłumie ludzi na dworcu. No i generalnie była jakaś piętnasta trzydzieści, a pociąg odjeżdżał jakaś piętnasta czterdzieści. No i on mi odpisuje, ale odjazd jest o siedemnastej, co nie? No nie. I piszę mu, żeby spojrzał na bilet, który sam kupił, że przecież pociąg odjeżdża o tej piętnastej. No i po chwili odpisuje mi coś w stylu, o kurde. No i okazało się, że źle spojrzał na bilet i był przekonany, że mamy pociąg dwie godziny później, więc nawet jeszcze nie wyszedł z domu. A ja stoję na peronie, pociąg dosłownie już wjeżdża na stację, a mój bilet, no właśnie, jest na jego nazwisko, bo to on go zamawiał i on jest właścicielem. No więc niby go mam, niby miejsce też, ale formalnie oczywiście nie powinienem nim jechać, bo nie ma właściciela biletu do pokazania dowodu osobistego. I teraz bardzo ważna uwaga. Intercity pozwalało zmienić dane pasażera, ale maksymalnie piętnaście minut przed odjazdem. Czyli w teorii mógłbym zmienić nazwisko na moje, aby bilety były moją własnością, ale oczywiście było już za późno, bo pociąg już dosłownie wjeżdżał na peron, więc nie mieliśmy tych piętnastu minut. No więc ja przerażony, wkurzony, myślę sobie, no dobra, rozpoczynam plan B. Więc wchodzę do pociągu, szukam konduktora, akurat była to jakaś pani i używając swojego niezawodnego uroku osobistego i smutnej miny szczeniaczka, mówię, co się stało. No i tłumaczę jej, że ja mam ten bilet i mogę pokazać jej zdjęcie dowodu osobistego mojego kolegi, ale no nie ma bata, żeby on się tam nagle zjawił w tym pociągu osobiście. No i liczę, że po prostu ona zrozumie tę sytuację i w ogóle. No ale ona oczywiście niewzruszona, z kamienną twarzą powiedziała coś w stylu: nie ma takiej możliwości, właściciel biletu musi być obecny i musi okazać dowód osobisty, bla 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 bla. Więc generalnie miałem dwie opcje do wyboru. Albo być wykopanym z pociągu na najbliższej stacji, albo kupić jeszcze raz bilet. Więc naturalnie skorzystałem z tej drugiej opcji i kupiłem od niej nowy bilet na moje dane, za który oczywiście skasowała dużo wyższą kwotę, ponieważ kupując bilet bezpośrednio w pociągu jest drożej. Więc finalnie wróciłem do domu bez mojego kolegi, ale za to ze stratą kilkudziesięciu złotych. Nice.
Inna sytuacja, tym razem trochę jednak zabawna, zdarzyła się również z tym samym kolegą. Tak czy inaczej, tego dnia wracaliśmy z dużą ilością bagażu. Walizki, plecaki, torby i takie tam. I jak to bywa na dworcu, nie trzymaliśmy wszystkiego w rękach, po prostu położyliśmy nasze rzeczy wokół siebie na ziemi i czekaliśmy spokojnie na pociąg. Gdy pociąg przyjechał, zgarnęliśmy wszystkie nasze rzeczy, przynajmniej tak nam się wydawało, i zajęliśmy miejsca spokojnie i czekaliśmy na odjazd. Jako że mieliśmy miejsce przy stoliku przy oknie, miałem widok na cały peron, na którym staliśmy. No i wiecie, tak sobie siedzę, rozmawiam z moim kolegą, aż nagle spoglądam sobie spokojnie za okno i widzę to. Torba z laptopem, leżąca sobie samotnie na środku dworca. No i jak szybko połączyłem kropki, okazało się, że to mój kolega, zabierając swój bagaż, zostawił jedną torbę z laptopem na peronie, leżącą sobie tak samotnie na środku. No i oczywiście zdążył wykrzyknąć tylko „moja torba!” i wyleciał z impetem z wagonu z prędkością światła w momencie, gdy pociąg miał już ruszać. Całe szczęście konduktor to zauważył i wstrzymał pociąg, ale no było blisko, bardzo blisko. No i od tamtej pory zawsze dwa razy sprawdzamy bagaże, choć i tak nigdy nic nie wiadomo. Także rada i dla was, sprawdzajcie dobrze wasz bagaż, gdy wejdziecie do pociągu. No i właśnie o sprawdzaniu bagaży, inna historia przydarzyła mi się, uwaga, kilka dni temu, tym razem gdy podróżowałem sam. Całkiem niedaleko mnie w wagonie siedziała obok siebie dwójka mężczyzn nieznajomych sobie. No i wszystko zapowiadało się póki co normalnie, nic specjalnego. Natomiast po jakimś czasie jeden z tych mężczyzn wstał, wziął rzeczy i zaczął kierować się do wyjścia. Domyśliłem się, że wyszedł, bo po prostu zbliżała się jego stacja docelowa, albo wyszedł do toalety, czy coś takiego. Natomiast po krótkiej chwili wrócił, ale widocznie zaniepokojony, tak jakby czegoś zapomniał. Jak się potem okazało, zaginął mu telefon, więc zaczął go szukać na swoim miejscu, ale bezskutecznie. No i szybko zdał sobie sprawę, że chyba musiał być skradziony. No więc oczywiście oskarżenie padło na pana, który siedział obok niego. No i zaczęła się dyskusja, zaczął go wypytywać, czy widział ten telefon, czy przywłaszczył go sobie i tak dalej. Ten natomiast zarzekał się, że nie wie, o co chodzi, nie ma żadnego telefonu i w ogóle bójda. No i tak wysłuchiwałem tej sytuacji, natomiast nie trwało to długo, ponieważ bohater tej historii użył sto procent swojego mózgu i poszedł do konduktora. Przyprowadził go do wagonu i poprosił, żeby konduktor zadzwonił na jego numer telefonu. No i jak się spodziewacie, z kieszeni oskarżonego zaczął wydobywać się dzwonek, więc bardzo szybko się okazało, że mamy na pokładzie złodzieja. Oczywiście dostał ogromny opieprz i reprymendę od konduktora, no i na pytanie w ogóle dlaczego ukradł ten telefon, odpowiedział jedynie coś w stylu: no leżał sobie, nie? To wziąłem. Ku mojemu zdziwieniu jednak nie został wyproszony z pociągu, więc tak sobie siedział. Oczywiście sytuacja odgrywała się na oczach całego wagonu, więc domyślacie się, że przez pozostałą część podróży był osaczony wzrokiem pozostałych współpasażerów. Co prawda ja oglądałem całą tą historię tylko z pozycji widza, natomiast powiem wam tak, nigdy wcześniej tak bardzo nie pilnowałem swoich rzeczy osobistych jak w trakcie tamtej podróży. I tak jak lubię spać w pociągu, tak akurat wtedy się wstrzymałem. No i na szczęście nic mi nie zginęło, więc okej. Natomiast dodatkowo podczas tej samej podróży siedziała niedaleko mnie kobieta. Siedziała w zasadzie tak jakby w moim rzędzie, ale po przeciwnej stronie. I postanowiła, żeby całą swoją podróż przegadać ze swoim partnerem na wideo rozmowie.
No i okej, nie mam nic przeciwko rozmowom w pociągu, każdy jakoś zabija czas. Ale jej rozmowa nie trwała jakieś pięciu minut. Trwała non-stop przez jakieś trzy stacje. No ale okej, też bym to jakoś przeżył. Natomiast problem w tym, że ona rozmawiała na głośniku. Nie miała słuchawek czy coś, ale to jeszcze też mogłoby być do przeżycia. Problem w tym jednak, że telefon miała ustawiony chyba na maksymalną głośność i to był taki poziom dźwięku, że hałas z tej rozmowy wideo brzmiał jak jakiś harczący stary wiatrak. Więc jej rozmowa wyglądała mniej więcej tak. O, i co tam, co jadłeś na obiad? O fajnie, zostawiłeś mi trochę? No więc ja próbowałem założyć słuchawki wygłuszające, pomyślałem sobie, super, będę mieć spokój, ale oczywiście nie. Ponieważ dźwięk z jej telefonu chyba przeskoczył na jakiś poziom częstotliwości nieznany ludzkości, bo moje słuchawki wygłuszały wszystko, stukot pociągu, szum klimatyzacji, oprócz akurat tego harczenia z jej telefonu. Próbowałem z nią złapać kontakt wzrokowy, żeby pokazać swoje niezadowolenie, chrząkałem i tak dalej, ale ona nic. Zero reakcji. Jakby w ogóle nie zdawała sobie sprawy, że to komuś przeszkadza. I wiem, mogłem się odezwać, zwrócić jej uwagę, czy zawołać konduktora, ale chyba byłem zbyt nieśmiały i nie chciałem wdawać się w zbędne dyskusje z nią i z jej partnerem na kamerce. Na szczęście jej podróż zakończyła się szybciej niż moja, więc mogłem dokończyć swoją trasę już w spokoju. I wiecie, ja naprawdę lubię jeździć pociągami, serio. Natomiast za każdym razem, gdy wsiadam, mam wrażenie, że trafiam na jakiś nowy level symulatora dziwnych sytuacji i jestem zawsze ciekaw, co mnie dzisiaj czeka.